Wszyscy możemy być trochę głodni, jeżeli od ostatniego posiłku minęło kilka godzin. Jednak pomyślmy, jak głodny musiał być Angus Barbieri, który nie jadł nic przez 382 dni.
Cofamy się do roku 1965. 27-letni wówczas Angus zameldował się na Wydziale Medycyny z wagą 207 kg. Lekarze Angusa tak naprawdę nie spodziewali się, że post będzie trwał tak długo, ale pomyśleli, że krótki post pomoże mu zrzucić trochę wagi.
Aby zrekompensować u niego braki składników odżywczych, przepisano mu preparaty multiwitaminowe do regularnego spożywania.
Szkot był zmotywowany do osiągnięcia wymarzonej wagi. Dobrze się zaadoptował, więc postanowiono kontynuować post. Początkowo pacjent był leczony w szpitalu, ale przez większą część czasu mógł przebywać w domu. Codziennie musiał stawiać się w szpitalu na badania oraz pobranie próbki moczu.
Jego organizm, co zaskakujące, działał wyjątkowo dobrze. Nie odczuwał on żadnych poważnych dolegliwości.
Jak sobie radził z uczuciem głodu? Przyznaje, że w momentach słabości sięgał po czarną kawę, herbatę czy wodę gazowaną. Nie przyjmował jednak żadnych płynów zawierających kalorie. Przez ostatnie 8 miesięcy poziom glukozy we krwi Angusa był stale bardzo niski, ale jego organizm na tyle dobrze się zaadoptował, że nie odczuwał z tego powodu żadnych negatywnych skutków. Jak z wypróżnianiem? Do toalety na dwójkę chodził co mniej więcej 50 dni. Poza tym, że czuję się trochę słabo, nie odczuwam żadnych złych skutków, powiedział reporterowi podczas ostatniego dnia.
Po zakończeniu postu waga pacjenta spadła z 207 kg do 81 kg. Po 382 dniach zakończył swój post jajkiem gotowanym oraz kromką chleba. Przedłużony post u chorego nie miał żadnych skutków ubocznych. Co ciekawe, efekt jojo u niego także nie występował. Po 5 latach od eksperymentu jego waga wzrosła o jedynie 10 kg, z 81 kg do 91 kg.